Ostatnio Claresa wysłała mi swoje nowości, także dzisiaj je sobie przetestujemy. Pierwszą rzeczą jest takie mydełko do brwi i ono jest czarne i ma nadawać naszym włoskom koloru. To jest to takie standardowe mydełko z Claresy i kto mnie ogląda na bieżąco, to wie, że ja praktycznie z tym mydełkiem się nie rozstaję. Produkt nabrany, także zaczynam wyczesywać swoje brwi. Zobaczcie, jaki piękny kolor daje to mydełko. I zrobiłam Wam dla porównania jedną brew. No zobaczcie, to jest po prostu efekt henny i laminacji w jednym. To, jak wygląda to mydełko na moich brwiach, to jest po prostu coś niesamowitego. Robiłam je dosłownie chwilę, no a efekt jest naprawdę bardzo ładny. Następną nowością jest ten stick do konturowania z olejem rycynowym i to jest numerek trzy i pół. Ok, on jest taki jaśniejszy, także robimy test. I przechodzimy do konturowania. Z blendowaniem też nie ma problemów i myślałam, że ten kolor będzie o wiele jaśniejszy, a jest naprawdę bardzo ładny.